Witajcie w bananowym świecie. <coughs> Sorry. Szyby zaparowane, bo jest rano. Nie jest jeszcze ogrzewane. Wilgotność 100%. To nie to, że to znowu jest wiecie, zarąbane te szyby. Jak niektórzy potrafią gadać. To tak po prostu jest. Trzeba spróbować znowu bananka. Dziś ogolony. Patrzcie tutaj, to wianecznik sobie tu leży. Wianecznik pan. Na razie na bok. Kurde, urosło to się. O, co tu widzimy? No banany musa velutina z własnej uprawy. Też możecie sobie takie coś uprawić. Żaden problem. Na przykład już mówię, jak to działa. Kupujecie sobie sadzonkę na przykład, no może na teraz można kupić sobie na wiosnę taką. I o tej porze roku, pod koniec wakacji już powinno spokojnie sobie owocować, jeśli stworzycie dobre warunki. Na dworze też mi się udaje, też owocowało, tylko trochę za późno. W szklarni, w oranżerii, w takich miejscach, gdzie jest ciepło cały czas i się pilnuje przędziorków, to naprawdę można się dosyć szybko doczekać owoców. Od wysiewu, na przykład ja wysiewam w styczniu, wychodzą już małe i w październiku już potrafią kwitnąć. Tylko że tak, właśnie w ciepłych rejonach Polski albo w foliach na dworze powiedzmy od kwietnia i pilnować, żeby przymrozek nie wchodził na przykład, nie? No i w folii też jest ciepło, ale lepiej mieć właśnie szklarnię, oranżerię, tak jak ja mam. No dużo szybciej się doczekacie. Albo ogród zimowy, albo salon ciepły, ale z wielkim dostępem do światła z zewnątrz. I wtedy jest to możliwe. Tylko w domu, przypominam, pchają się przędziorki, wpierdzielają liście. Tak wygląda bananowiec. Wczoraj pokazywałem, że te się otwierały. Dziś już się otwierają tutaj. Czyli to już jest dojrzałe. Też 4K ciągnę. Ciągnę. I nie będę montował filmu, bo w 4K mój program nie ogarnia. Znaczy ledwo ogarnia. <laughs> O, to jest malutkie, ale samo to, że w naszym kraju da się doczekać takiego owocka, tak? Nasion, masakra. To są pełne, o, zobaczcie. To są pełne, nie wiem, czy będzie widać. Prawie praktycznie pełne, o, w nasionkach, no na środku trochę. Smak? Pewnie kijowy, bo już jest późno. <laughs> Więcej nasion, więc całego jeść nie będę. To co ostatnio. Też jadłem. Podlinkuję film. Co to jest? Mucha. <laughs> Kolokazja jakaś, kurde. Nawet nie wiem jaka. No i połknąłem trochę nasion. Smak jest taki, jak kupicie troszeczkę niedojrzałe banany. Nie? Pewnie musiałoby jeszcze poleżeć w domu albo coś, nie wiem.
Ale nasion mam w mordzie. <laughs> Nie będę wam pokazywał, bo to ohydne będzie. No ale no takie niedojrzałe. Jakby musiały jeszcze trochę poleżeć. Czekajcie, rozepcham te nasiona. Teraz je wysysam. <laughs> Dobra, słuchajcie. No już wiecie jaki smak. Tylko no <laughs> jest tyle nasion, że masakra. Ale znowu połknąłem nasiona. <laughs> Pierdziele. <laughs> Ale cały czas czekam, bo mam trochę odmian, które nie mają nasion. Może się kiedyś doczekam i na tym kanale zobaczycie prawdziwe banany bez nasion. Ale zobaczymy. Użyjemy. No. Tak więc tak to wygląda. <laughs> Masakra wam powiem. Jeszcze z bliska. I to byłoby na tyle. O, widzicie, wczoraj się to nie otworzyło, dziś już się otwiera. Ja idę się obczyścić, bo znowu połknę nasiona. Trzymajcie się. <laughs>